Czy naprawdę chciałem dobrze, czy tylko przysporzyłem więcej stresu? Od miesięcy w naszej rodzinie panował napięty klimat. Moja żona, Ania, jest osobą bardzo zorganizowaną, ale jej obsesja na punkcie porządku zaczęła mnie przytłaczać. Kiedy nastał weekend, postanowiłem, że zrobię coś spontanicznego, zorganizować małe przyjęcie dla przyjaciół. Myślałem, że to pomoże nam się zrelaksować i poprawić naszą relację. Kiedy Ania wróciła do domu i zobaczyła, że kuchnia jest pełna talerzy, szklanek i ludzi, jej reakcja mnie zaskoczyła. Jak mogłeś to zrobić bez uprzedzenia? Wiesz, ile pracy wymaga posprzątanie tego chaosu? Wydusiła, a jej wzrok był pełen dezaprobaty. Czułem się nieco zraniony, bo starałem się sprawić radość. Chciałem, żebyśmy mieli fajny wieczór razem, Aniu. To tylko jeden wieczór. Odpowiedziałem, próbując usprawiedliwić swoje działania. Kiedy nieco się uspokoiła, rzuciła mi jeszcze jedno zdanie. Nie rozumiesz, że to, co robisz, tylko wprowadza więcej stresu do naszego życia? W środku dnia, w którym miało być przyjemnie, poczułem się zupełnie zgaszony. W końcu posprzątaliśmy, ale powietrze naprawdę było uderzająco szorstkie. Czy to ja jestem tym złym?